Elo mordy, tutaj wszystko zajebiście, sobie siedzę, to jest nasza zajebioza, tutaj chociaż można nazwać chujowo, no i co, w dupie mamy to, dupa, cycki, to jest pojebane, tutaj w naszym mieście, Chymrzyż to jest grane, choć możesz nazwać, że jesteśmy pedałami, to tutaj nie ma, wszyscy se pe- się pierdalamy, Chymrza, nasze miasto, bloki kultury to chujoza, tutaj sobie robimy bardziej wielka, tu jest zajebioza, to co mamy robić jest tutaj przezajebisty, choć to nie nasza sprawa, mamy co tutaj jest, oh yeah, wszystko w blokach kultury to jest pojebany świat w naszej kurwa tutaj Chymrzy. Teraz najnowszy odcinek Wilczego Batalionu, zaraz rozpocznie się tylko na Cartoon, trwam od Rydzyka Network. Kurwa, ale zajebisty serial, ciekawe co w tym kurwa e, następnym nowego e, będzie.
Kurwa napierdalajcie, dalej kurwa źle to wszystko napierdalać, kurwa napierdalać, kurwa, jeszcze dalej.
Dobra, e, to jestem gotów, zaraz odpierdolimy coś razem. E, tylko daj mi chwilkę, kurwa, daj mi chwilkę, ty skurwysynie.
Kurwa, że ja się staram, do chuja pana dobra, napierdalaj ze mną, kurwa, to może się ogarniesz.
Kurwa, ale dobry serial. Aż mi się chce to dalej oglądać, tylko co tam dalej, tak sobie myślę. Myślę, co to kurwa może być.
Lepszy ty, Tadeusz Rydzyk daje seriale, muszę przyznać, że coraz lepsze i ciekawsze nawet są, kurwa, więc co?
Lepszy ty, Tadeusz Rydzyk daje seriale, muszę przyznać, że coraz lepsze i ciekawsze nawet są, kurwa, więc co? Kurwa weź, i bo jeszcze nas kurwa rozstrzelają, ogarnij się proszę i napierdalaj kurwa, nim zginiemy. Weź kurwa weź, się ogarnij proszę, bo nie wytrzymam. Zaraz coś nas kurwa jebnie.
Hej, Biceps, wstawaj, nasza ulubiona bajka już jest w telewizji. Czas ją sobie obejrzeć, Biceps.
Dobra kurwa, wstąż kitek wstaje kurwa, co już kurwa, więc dobra, nic mi się nie będzie, a ja idę se kurwa to y, obejrzeć kurwa.
Omar, ale dobry ten serial. Kto go w ogóle produkuje na stacji Rydzyka? Wiesz może czy nie?
Wiesz, kurwa, Kazio, to jest wykurbiste, jak to wszystko się dzieje, że aż strach pomyśleć co dalej, a szczególnie, że Tadeusz Rydzyk coraz lepsze bajki tam daje, kurwa.
Mnie też się tak kurwa wydaje, więc co mi tam oglądamy do nocy, a raczej do y, końca emisji raczej kurwa.
Siemano, tutaj Jerzy Owsiak. Cześć wam wszystkim, to Jerzy Owsiak i dziś rozpoczynamy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Siema jeszcze raz u Owsiaka. Czas na coś specjalnego, coś co może zaskoczyć, a jednocześnie szokować. Czas zebrać tą kasę na chore dzieci.
Ty, nazistka, co tam tak planujesz? Co tam tak marzysz? No co, no, nudzi ci się jak mi, czy co, kurwa? Dobra, skarbeńku, jak tam twój lud, że aż tak źle go traktujesz? Co za pech, że ci się tak dzieje, że tak lud traktujesz?
Kuzyn, jak tam zdrówko? Przyjechałem z sąsiedniego cmentarza z Torunia, by móc się z tobą przywitać, kurwa. Siema, Fafik, długo się nie widzieliśmy. Co tam porabiasz ciekawego, skarbeńku? Kapysio, co tam znowu, Fafik? Och, jak się ma, jak długo się nie widzieliśmy. Chyba od czerwca, gdy Hubert był w drugiej podstawówce.
Mój Boże, oni tu już tu jest. Zaraz zginiemy, kurwa, zaraz będzie po nas do cholery, kurwa. Zaraz spadniemy. Kurwa, zaraz się zeszczam, tak jest źle, proszę, kurwa, ogarnijcie się i uciekajmy, proszę. Dobra, kurwa, to już po mnie, mam nadzieję, że kogoś zabiję, zanim padnę, kurwa.
Dobra, kurwa, teraz razem padniemy, obaj zginiemy, ale zawsze coś, kurwa, zajebiście, co nie?
I kurwa, skurw, teraz padniemy razem, dobra. No to po ptokach, skurwysynie.
Dobra, kurwa, teraz to macie po ptokach, dalej kurwa nie będę. Idę zwalić sobie gruchy na wasze zwłoki.
Kurwa. A teraz idę zjeść ludzkie mięso, ale będzie smacznie. Teraz czas wyruchać kozę przeze mnie mym przerobionym, potwornym, ogromnym siusiakiem.